Jest zbyt samotny. Dlatego kupiłem mu koleżankę. Poznajcie. A zresztą, ona sama wam powie. Przedstaw się.
Pobawmy się.
Kurwa, nie to no!
Chodźmy razem na spacer. Lubię, jak się ze mną bawisz.
Nie to no, kurwa, bindy pojebałaś.
Cześć, jestem Natalia.
O. Jak widzicie, Antoś ma teraz Natalię. I oni będą
Ja troszeczkę, da, żeby to było w centrum, żeby to było w centrum.
Ej.
Dobra, poczekaj, tak, okej.
Tu, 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 tu. Ej.
Może nie.
Chcesz na Instagram z twoją twarzą, nie? Poczekaj, to może z tej strony po prostu zrobię tutaj.
No. Teraz, ale on powinien mnie ugryźć, bo ja mu teraz bardzo brzydko pokazuję.
Bierz go.
To co, zrobimy to, że ja włożę po prostu mu to do...
Tak, no i on powinien szarpnąć.
Do pyska.
Ja bym do... Yy, no.
Ale się boję. Trzy, cztery.
A może nie ugryzie po prostu. A.
Ała, gryzie.
Ja!
Au, au.
Boli?
No, koniec, dobra.
Dobra, dostajesz serię zdjęć, więc sobie wybierzesz.
Okej.
<clears throat> No.
No.
Masakra.
Ugryzł. Dobrze.
Zmarznięta kobieta idzie, stoi tam gdzieś przy autostradzie, wiadomo jaka.
Aha.
I tak podjeżdża, uchyla okno. Wiesz, myślę, chciał ją gdzieś tam zawieźć, nie?
Aj, tręgarka.
Żeby jej zimno nie było, nie? Tak uchyla to okno i mówi, po dwieście? Ona, nie, po trzysta.
Ja. <laughs> No nie no.
<laughs>
A, dobre. To było dobre.